Siema wszystkim, Motopodworko zaprasza. Dzisiaj zaprezentuję moje Passerati. Pięknie, ładnie sobie stoi w warsztacie na podnośniczku. Jedno z kolejnych kółeczek, o tam, tam, tam jest zdjęte. Auto ma prawie 10 lat, 10 lat w Anglii. Historii jego nie znam. Wspaniałe Passerati i jego wspaniałe kółeczka. Już pokażę, jak wygląda jedno z lepszych kół, ponieważ dwa już zrobiłem. Kółeczko piękne, miało być polerowane, lakierowane, cudo na kiju. Niestety wygląda tak, jak wygląda. Piękna korozja aluminium. Powinno się błyszczeć przez przynajmniej 20 lat, tak jak tutaj. Niestety lakier proszkowy, zdaje się, nie trzyma się. Poodchodził, jest to koszmar. Obraz nędzy i rozpaczy. Lakier odchodzi pod paznokciem dosłownie. Proszę spojrzeć. Odpada. Tutaj mam kawałeczek częściowo przeczyszczonej felgi. Czy to będzie dobrze widać? Tego nie wiem. W każdym razie ja się nie będę z tym, za przeproszeniem, ceregielił. W ruch idzie szczotka do czyszczenia podobno spawów kajnerowych. Najpierw idzie czerwona celem usunięcia korozji i lakieru. Potem pójdzie szczoteczka tak zwana fine, czyli troszkę delikatniejsza, żeby to się troszeczkę bardziej świeciło. No to sobie pójdzie lakierek bezbarwny ze szpreja, bo ja się nie będę ze śmietnikiem rozpierniczał. No cóż, no mam tylko jedną wolną rękę, wiertarki nie utrzymam i telefonu równocześnie, więc za chwilkę ciąg dalszy. Tutaj mamy różnicę pierwszą wizualną, jaka jest pomiędzy elementami przeszlifowanymi i jeszcze nieruszanymi. Totalny syfilis, tragedia, masakra. Mam nadzieję, że dobrze to widać. I tutaj są elementy wyszlifowane już. Bardzo szybko to idzie. Pewnie wielu mnie zhejtuje, dlaczego taką manianę odwalam. Ponieważ straciłem całkowicie szacunek dla Volkswagena za jakość wyrobu. Koła mojej poprzedniej królowej lawet, czyli Renault Laguny, kilkunastoletnie, są w dużo lepszym stanie niż te koła dziesięcioletnie. Laguna miała 17 lat i koła są naprawdę w dużo lepszym stanie niż te dziesięcioletnie. Więc co tu więcej mówić? Po prostu śmietnik.
Kółeczko po pierwszym szlifie prezentuje się mniej więcej tak. Spróbuję go troszeczkę do światła uchylić. O, przepraszam. Mniej więcej jest jednakowe. Ale to jest dopiero szczotka ta grubsza. Za chwilę podrzucę szczoteczkę cieńszą. Szmatka do usunięcia kurzu. Taka trochę tłusta, przyklejąca, lakiernicza. Tylko po to, żeby się kurzu pozbyć. A ponieważ mam to w dupie, więc kółka będą takie, jakie będą. Efekt końcowy dla mnie jest zadowalający. Auto nie jest warte więcej. Kółeczko po szlifowaniu wygląda mniej więcej tak. Pewnie mnie wielu zhejtuje. A dlaczego tak? Dlatego, że to jest moje koło i nie mam zamiaru się z nim cackać. Ma troszkę wyglądać, tylko troszkę. Nic poza tym. O, kółeczko już po lakierze. Ze szpreja za 6 funtów puszka wystarczy na 4 koła. Ktoś mi powie, a bo samochód ma 2 miliony kilometrów najechane, to koła zgnite. Nie, auto ma 234 tysiące. 234,5 niech będzie, niech stracę. Jeżeli ktoś potrafi, niech sobie sprawdzi historię pojazdu, dla mnie to żadna tajemnica. Numery rejestracyjne. Auto jest w Anglii, to jest angielskie auto. Ja też jestem w Anglii zresztą. Kółeczko. Dlaczego nie ściągałem opony, chociaż miałem taką możliwość? Bo powietrze nie ucieka. A lakier i tak odpadnie z opony. Wczoraj robiłem koło, z którego powietrze schodziło. Korozja w środku również była gruba, mocna, więc tamto koło czyściłem również powierzchnię przylgni opony wewnątrz. Nie lakierowałem, dobrze posmarowałem pastą montażową. Ma wytrzymać rok, dwa, trzy. Nie wiem, jak długo będę jeździł. To jest Passat 1.6 TDI Blue Motion Vida Edition, czyli nie ma dokładnie nic poza ESP i start stopem, niech go szlak trafi. Na razie jeździ, pewnie jeszcze pojeździ. Do zobaczenia w następnym odcinku.